Cześć, witajcie w kolejnym odcinku BerlinAutoTest. Dziś opowiem Wam moją historię Skody Octavii czwartej generacji z silnikiem jeden pięć T S I z manualną skrzynią biegów, której posiadaczem jestem od nowości. Przedstawię Wam również wady oraz zalety modelu oraz awarie, jakich nie udało się uniknąć podczas tej już ponad trzyletniej eksploatacji. Na ten moment auto wykazuje się przebiegiem niespełna osiemdziesięciu trzech tysięcy kilometrów. Pod koniec tego odcinka poznasz moje subiektywne wnioski i odpowiedź na pytanie, czy warto jeździć Skodą Octavią i czy kupiłbym ją ponownie. Róbcie sobie kawę lub drina, kto co woli i lecimy z tematem. A więc zaczniemy od wyglądu z zewnątrz. Skoda Octavia zadebiutowała w roku dwa tysiące dwudziestym. Jest ona produkowana na płycie podłogowej M Q B i jest odpowiednikiem na przykład Volkswagena Golfa ósmej generacji czy też Seata Leona. Wymiary tego pojazdu to odpowiednio wysokość sto czterdzieści osiem centymetrów, długość czterysta sześćdziesiąt dziewięć centymetrów, rozstaw osi dwieście sześćdziesiąt siedem centymetrów oraz szerokość prawie sto osiemdziesiąt trzy centymetry bez jednego milimetra. A wymiary takie powodują, że jest ono autem stosunkowo sporym i miejsca w nim nie zabraknie nawet na tylnej kanapie, o czym za chwilę. Rozmiary takie powodują również, że Octavia może balansować między klasą kompaktową, czyli C, a klasą umieszczoną wyżej, czyli klasą D, która jest oznaczona jako klasa średnia. Czyli takie trochę udawanie, że to prawie Passat. Oczywiście to nie jest król Passat, oj nie. Choć prawdą jest, iż Passat również był wyposażony w ten sam silnik półtora litrowy jak w prezentowanej Skodzie. Wracamy do designu. Octavia cztery w tej odmianie jest liftbackiem o bardzo ładnie poprowadzonej linii nadwozia. Nawet po trzech latach produkcji do momentu liftingu, który Skoda przedstawiła w tym tygodniu, stara wersja nadal może się podobać. A tak prezentuje się auto poliftingowe. Zmiany dotyczą niewielu elementów. Nowe są kształty reflektorów przód-tył, nowe jest wzornictwo felg oraz nowy system multimediów. Ciśnie się na usta stwierdzenie w końcu. Reszta natomiast pozostaje bez zmian łącznie z silnikami. Konfigurując Octavię pod siebie, wybrałem wersję Ambition z pakietem wyposażenia Dynamic. A co wyróżnia pakiet Dynamic? Na zewnątrz to przede wszystkim felgi osiemnaście cali, czarne listwy obramówek drzwi oraz czarne lusterka, antena o kształcie płetwy rekina oraz równie czarny grill z przodu pojazdu, jak i mały spoiler umieszczony na klapie bagażnika. Coś, co dodatkowo zleciłem za namową kierownika salonu sprzedaży, to wymiana na tylnej klapie napisów Skoda Octavia na czarne. W oryginale wychodziły srebrne, więc uważam, że drobny zabieg dodaje charakteru oraz spójności z pozostałymi elementami nadwozia w kolorze czerni. Przednia część pojazdu to umiarkowanej wielkości grill oraz w tej wersji reflektory główne w technologii L E D, które uzupełniają przednie światła przeciwmgłowe z funkcją doświetlania zakrętów o nazwie Corner. Oświetlenie spisuje się wyśmienicie, co przekłada się na bezpieczeństwo podróży.
Boczna linia auta to charakterystyczne wzdłużne, wyraźne przetłoczenie. Łączy ono światła przednie z tylnymi. Tylne światła również jak te z przodu wykonano w technologii Full L E D wraz z dynamicznymi kierunkowskazami, czego do dziś nie oferuje wielu producentów nawet klasę wyżej. Generalnie projekt reflektorów w tym modelu nadaje sporo charakteru całemu autu. Przód to agresywne spojrzenie, tył to oświetlenie rozszerzające się na zewnątrz, co daje efekt poszerzenia bryły nadwozia. Tył pojazdu optycznie prezentuje się również bardzo dynamicznie. Znajdziemy w nim zaprojektowane zderzaki bez zbędnych pseudodyfuzorów czy udawanych końcówek rur wydechu. Tylny zderzak jest dodatkowo podcięty, co nadaje dynamiki nawet podczas postoju. Brawa dla Skody. Linia nadwozia została zaprojektowana w ten sposób, aby jak najmniej stawiać opory powietrzu. Wynik, jaki uzyskali projektanci, to współczynnik oporu C X zero dwadzieścia cztery, co jest wynikiem godnym pochwały. Design wnętrza. W skład pakietu Dynamic we wnętrzu wchodzą sportowe fotele, kierownica jak w modelu R S, czarna podsufitka i metalowe pedały. Octavia w momencie debiutu była sporym pozytywnym zaskoczeniem w odniesieniu do poprzednika. To zupełnie nowy projekt kokpitu, zarówno jeśli chodzi o design, jak i jakość użytych materiałów. Nadal wygląda on nowocześnie i świeżo. Oświetlenie wewnątrz jest LEDowe, zarówno z przodu, jak i w tylnej części pojazdu i jest ono dotykowe. Dodatkowo występuje doświetlenie kabiny, czyli tak zwane oświetlenie ambientowe. Możemy zmienić kolor pod własne upodobania, tworzy się wówczas swego rodzaju przyjemna poświata, ale to raczej do jazdy miejskiej, na trasie może zmęczyć. Mam nadzieję, że nie tak bardzo jak ja Państwa tym odcinkiem. To, co rzuca się w oczy po zajęciu miejsca w kabinie, to z pewnością centralnie umieszczony ekran do obsługi systemu infotainment. Ekran jest dotykowy. Z doświadczenia wiem, że działa szybko i sprawnie, dopóki w ogóle działa, ponieważ jak wielu z Was z pewnością słyszało, to właśnie multimedia, a raczej jakość zastosowanych w nim technologii są najsłabszym ogniwem całego pojazdu. W moim przypadku skończyło się na gwarancyjnej wymianie jednostki sterującej komputera, lecz nie do końca po wymianie wszystko działa idealnie. Nadal występują drobne, sporadyczne problemy z łączeniem telefonu z pojazdem, co jest znacząco irytujące. W zasadzie od samego początku właśnie w ten sposób objawiały się pierwsze poważne kłopoty z autem. Podczas gwarancji z powodu wariujących systemów odwiedziłem serwis dealera około dziesięć razy. Dodatkowo przy każdej wymianie oleju, którego interwał producent określa na trzydzieści tysięcy, a który ja skróciłem trzykrotnie, czyli co dziesięć tysięcy kilometrów, również zajmowano się resetowaniem systemu, którego nie udało się finalnie wskrzesić dziesiątkami aktualizacji. Skończyło się wymianą na nowy. Pewnie chcielibyście wiedzieć, jakie były objawy. No to po kolei. Wspomniany już brak łączności telefonu z autem, czy to po kablu, czy też bezprzewodowo.
Pewnego razu po wizycie w serwisie zaproponowano mi nawet wymianę telefonu na markę Samsung. Podobno najlepiej działa w połączeniu ze Skodą i problemy znikną. Jako posłuszny i stosujący się do zaleceń producenta klient, tak też uczyniłem i zakupiłem nowy telefon model Samsunga. Jak się domyślacie, nie pomogło i z nowym telefonem oraz fakturą zakupową wybrałem się na ponowny reset infotainment. No istny cyrk. Kolejne wady systemu: wyrzucanie obrazu z kamery cofania lub jej całkowite zawieszanie się, co uniemożliwiało korzystanie z innych funkcji pojazdu, ponieważ większość sterowania jest dotykowa z ekranu środkowego. Kolejna rzecz, podczas odsłuchu radia internetowego lub podcastu na Spotify, gdy ktoś zadzwonił lub sam wybrałem połączenie, system wyrzucał dźwięk do telefonu. Aby wrócić do ustawień, należało skasować system wyłączeniem zapłonu, czyli zamknąć i otworzyć auto. Więc odsłuchiwanie książek podczas jazdy okupione było przerwami i nerwicą. Kolejnym błędem była informacja o niedziałających systemach bezpieczeństwa, czyli brak poduszek powietrznych. Zgłoś się do serwisu. Taki był komunikat. No i kolejna usterka. W piękną pogodę brak dostępności systemu Front Assist. Podkreślam, auto czyste i suche, więc nic nie zasłaniało kamery. Kolejną historią był brak reakcji czujników parkowania tyłu. Przestał działać również hamulec postojowy, który w tym przypadku jest hamulcem elektrycznym. Podczas zaparkowania auta hamulec tak zwany ręczny powinien automatycznie się zaciągnąć. Lecz tego nie zrobił i skończyło się telefonem od sąsiada, że auto zjechało z parkingu na środek ulicy. W tym momencie powiedziałem dość. I stanowczo na piśmie zażądałem naprawy wadliwego systemu lub wymiany auta na wolne od wad. No dobra, jak już wymieniam te wady, to lecimy do końca, miejmy te traumy za sobą. Podczas gwarancji mechanicznej uległo awarii koło dwumasowe. Koszt naprawy to siedem tysięcy dwieście złotych. Na szczęście miałem przedłużoną gwarancję, więc wymieniono je na nowe bezkosztowo. Taka awaria objawia się drżeniem jednostki podczas wolnych obrotów. Kolejna rzecz, kangurowanie na zimnym silniku. Podczas pierwszych kilku kilometrów samochód szarpie, jeśli próbujesz utrzymać stałą, niską prędkość na pierwszym i drugim biegu. Temat znany na forach. Po zgłoszeniu tego w serwisie usłyszałem dwie wersje. Jedna, że sprawdzili i jest ok. Druga, że ten typ tak ma i wszystko jest ok, a jakże. Bez komentarza. Aha, i generalnie powiedzieli jeździć, obserwować. Sam doszedłem do tego, że na paliwie dziewięćdziesięcioośmiooktanowym wszystko jest ok i temat zniknął. Więc polecam lać dziewięćdziesiątkę ósemkę. Auto zupełnie inaczej reaguje również na gaz i jest wyczuwalnie bardziej dynamiczne. Macie jeszcze tego drinka? To jeszcze nie koniec. Kolejna sprawa, dwukrotnie wymieniane na gwarancji odbojniki klapy bagażnika. Objawy usterki to hałas dobiegający podczas jazdy na nierównościach lub podczas naprężeń nadwozia przy skręceniu pojazdem. W tej wersji otwieranie klapy odbywa się automatycznie. Temat również typowy, znany wszem i wobec. Dodatkowo w gratisie parowanie przednich reflektorów.
Ostatnia z usterek to ciśnienie w oponach, które jest idealnie ustawione zgodnie z rekomendacją producenta pojazdu. Wnioski, jakie płyną na temat tej przykrej listy, poznacie na koniec. Wróćmy do designu wnętrza pojazdu. Zegary to czytelne wskaźniki wirtualnego kokpitu, brak co do nich zastrzeżeń. System albowiem działa szybko, sprawnie i przełącza wszystkie dostępne funkcje. System główny, ten na środku, jeśli już jest sprawny, <laughs> obsługuje Androida i Apple CarPlay. Duży plus dla projektantów Skody, że nie zrezygnowano z tradycyjnych przycisków na desce i możemy dzięki temu w stosunkowo szybki sposób wejść na przykład w panel klimatyzacji na wyświetlaczu głównym, czy też w funkcję odpięcia zbędnych systemów, na przykład systemu start-stop. Telefon możemy ładować poprzez gniazda typu C oraz ładowarkę indukcyjną w opcji. Siedzenia z przodu mają szeroki zakres regulacji i posiadają zintegrowane zagłówki, jak na model sportowy przystało. Miejsca z tyłu przyzwoicie nawet dla trzech osób. Na tylnej kanapie znajduje się podłokietnik, w którym znajdziemy dwa cup holdery. Podłokietnik środkowy jest regulowany zarówno na wysokość, jak i długość. Schowek zasadniczy jest spory i wyposażony w funkcję schładzania wewnątrz. Bagażnik jest otwierany elektrycznie i ma przepastne sześćset litrów pojemności. Po złożeniu tylnych foteli, co możemy zrobić od strony bagażnika jednym przyciskiem, zrobi się z tego aż tysiąc pięćset pięćdziesiąt pięć litrów. No istny potwór. Otwór klapy bagażnika również jest ogromny, co ułatwia umieszczanie większych przedmiotów. Na płasko wchodzi na przykład duży rower M T B. Skoda to rozwiązania Simply Clever, takie jak zestaw siatek w bagażniku, parasolka lub zmiotka w drzwiach kierowcy, skrobaczka we wlewie paliwa, czy korek wlewu do spryskiwacza, który jest z gumy i nie trzeba go odkręcać, a tylko jedną ręką otwierać i zamykać w prosty sposób. Dopełnieniem, nazwijmy, aspiracji premium w Octavii są również teleskopy po otwarciu maski z przodu. Przyszedł czas na omówienie silnika, skrzyni biegów i wrażeń z jazdy. Skoda Octavia czwartej generacji w tym wydaniu wyposażona jest w silnik o pojemności półtora litra turbo i mocy sto pięćdziesiąt koni oraz dwieście pięćdziesiąt niutonometrów momentu, który w połączeniu z sześciobiegowym manualem rozpędza auto do pierwszych stu kilometrów na godzinę w czasie osiem przecinek trzy sekundy. A to już w zupełności zadawala. Prędkość maksymalna to dwieście trzydzieści kilometrów na godzinę. Auto jest dynamiczne, lecz na paliwie dziewięćdziesiąt pięć według mojej oceny, co już powiedziałem, wyczuwalnie wolniej przyspiesza, więc lepiej lać dziewięćdziesiątkę ósemkę. Generalnie auto w połączeniu z pakietem Dynamic, który oferuje obniżone o kilkanaście milimetrów zawieszenie oraz bardziej precyzyjny układ kierowniczy, spisuje się naprawdę dobrze.
Jest dynamiczne w odczuciach i przyjemne w prowadzeniu. Pewnie zachowuje się też podczas pokonywania zakrętów, nawet tych ciasnych. Jedyne, do czego można mieć jakieś zastrzeżenia, to praca zawieszenia. Jest ono zestrojone sztywno, lecz podczas niektórego rodzaju nierówności potrafi dobić amortyzator, co jest dosyć dziwne. Na drogach ekspresowych Octavia to połykacz kilometrów. Silnik jest tym, co w aucie zasługuje na bardzo dużą pochwałę, ponieważ jego spalanie potrafi zawstydzić niejednego diesla. Do prędkości stu kilometrów na godzinę po drogach krajowych przy umiejętnym wykorzystywaniu dostępnego momentu obrotowego spalanie wyniesie cztery przecinek siedem do pięciu litrów na sto kilometrów. Natomiast jazda autostradowa, czyli do stu czterdziestu kilometrów, to wynik nie przekraczający sześciu i pół litra. Generalnie spalanie średnie zima to sześć przecinek dwa litra, lato równiutko sześć litrów. Miasto nie przekracza ośmiu litrów, takie są moje wyniki z tych ponad osiemdziesięciu tysięcy przejechanych nim kilometrów. Zawsze wyłączałem start-stop. Bezpieczeństwo. Skoda jest wyposażona w bardzo wiele systemów bezpieczeństwa, wręcz jest liderem w tej klasie na rynku. Wyposażenie to między innymi, a wiecie co, nie będę ich wymieniać, ponieważ to zależy od wersji wyposażenia. Podczas testów Euro N C A P Octavia otrzymała pięć gwiazdek, czyli max. Co do systemów, konfigurując samochód świadomie wybrałem tempomat, nazwijmy to zwykły, a nie aktywny, ponieważ z manualem daje on według mnie większą kontrolę podczas podróży. Podsumowując, Skoda Octavia to nowoczesny, rodzinny samochód, który daje sporo satysfakcji z jazdy. Na plus należy zapisać silnik, skrzynia biegów, sporo miejsca w środku oraz rzetelne wyposażenie w stosunku jakość-cena wynosząca wówczas sto dwa tysiące osiemset złotych brutto w roku dwa tysiące dwudziestym. W momencie zakupu trudno było wówczas o lepszy wybór. Inaczej mają się sprawy obecnie. Niestety ceny poszybowały. Auto jest również dynamiczne i oszczędne. Wszystko brzmi wspaniale, lecz tylko gdy mamy wykupione pakiety serwisowe i wydłużenie gwarancji. Wówczas nie powinniście się zbytnio obawiać. Dodatkowo zakładam, że wersja po liftingu może mieć już wyeliminowane wymienione przeze mnie wady. Na minus. Potrafi gdzieniegdzie zaskrzypieć. Zawieszenie nie jest idealne oraz co powoduje najgorsze odczucia w mojej ocenie to wyciszenie pojazdu. Podczas jazdy z prędkościami autostradowymi spod nadkoli oraz podwozia dobiega hałas. Odczucia potęgują chropowata nawierzchnia lub opady deszczu. W tym wypadku robi się jeszcze głośniej. I to właśnie powoduje, że poza innymi cechami pojazdu w tej cenie zacząłem rozglądać się za autem klasę wyżej, o czym jest cały odcinek z ubiegłego tygodnia, w którym porównuję Octavię z B M W serii trzy G dwadzieścia. Polecam, możecie się zdziwić, jak niewiele cenowo różnią się od siebie te dwa auta. No cóż, to by było na tyle. Kończąc odcinek, jednak odpowiem Wam na zadane na początku pytanie, czy warto jeździć Skodą Octavią i czy kupiłbym ją ponownie. Odpowiedź nie jest jednoznaczna, ponieważ z jednej strony to bardzo dobre auto. W mojej ocenie wizualnie jest, nazwę to w uproszczeniu, nawet bardzo ładne.
Nie można mieć też wielkich zastrzeżeń co do jakości czy cech wybranego przeze mnie pojazdu, ponieważ to my wybieramy samochody, a nie one nas. Więc jeśli już dokonamy wyboru, to zakładam, że każdy z nas, choć w minimalny sposób, takowy zakup przemyślał i nie będzie później oceniał w stylu auto za małe, auto zbyt duże lub używał innych przymiotników. Wiecie co? Problemem wcale nie jest Skoda Octavia. Problemem jest serwis. Po trzech latach mam dość użerania się i udowadniania wymienionych wad pojazdu. Nawet gdyby auto się zepsuło, zawsze można je naprawić, ale nie moją rolą jest nagrywanie i prowadzenie śledztw, nasłuchów, jakbym pracował na statku podwodnym i obsługiwał echolokację. Po zgłoszeniu wad fabrycznych dealer ma kilka odpowiedzi. Opisana wada u nas nie występuje, albo wszystko działa sprawnie. Jeśli coś jest nie tak, to my musimy to widzieć na serwisie. U nas wszystko jest ok. Typowa spychologia. Pewnego razu doszło do absurdalnej sytuacji, że serwis zaprosił mnie na wspólne testy i ustalanie oczywistych usterek typu hałas i inne historie, które w mojej ocenie nie są moim obowiązkiem, ponieważ mam w tym czasie pracę zawodową i nie mogę uczestniczyć w śledztwach, które prowadzi serwis. Podsumowując, nie mam nawet żalu do pracowników serwisantów czy kogo tam jeszcze. Jestem tylko małym, drobnym żuczkiem, który kolejny raz Skody już po prostu nie wybierze. To jest moja ocena tego pojazdu. Zakładam, że zarówno wy, jak i ja, kupując nowe auto, liczymy na święty spokój, a nie na słowne M M A z serwisem. Dla przykładu, żona jeździ nowym Yarisem i tam też są nowoczesne systemy. Lecz różnica jest jedna, tam zawsze wszystko działa. Zawsze. Jak to kiedyś usłyszałem w serwisie Skody od jednego z jej pracowników, cytuję: w innych y, nic się nie dzieje, pan chyba ma pecha. Być może tak jest, ale już sprawdzać tego na innym modelu tej marki nie zamierzam. A propos pecha. Podczas nagrywania tego odcinka na sam koniec, chcąc podjechać po rozstawiony sprzęt, zawróciłem na trawie i najechałem jednym kołem. Trawa okazała się błotem i wpadłem głęboko, lecz auto całe i zdrowe, na szczęście. Z tarapatów wyciągnęli mi ci dwaj panowie z Toyoty Hilux w jedną minutę, za co chciałbym im w tym materiale serdecznie podziękować i bardzo ich pozdrawiam. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Piszcie proszę w komentarzach, lajkujcie i subskrybujcie kanał, jeżeli ktoś może lub chce. W środę natomiast o dwudziestej zobaczycie u mnie top dziesięć najszybszych samochodów od Brabusa. A w przyszłą niedzielę z pewnością też coś tutaj znajdziecie, więc mam nadzieję do zobaczenia. BerlinAutotest.